Żegnaj, Irlandio!
Gdy miałeś zwolna, czas gnał się niczym żółw. Dzień za dniem bez końca rozsadzał przez wóz. Ile lat wytrzyma trzeba, jeszcze będzie nam. Hej, ha, nadejdzie czas, ty wrócisz pod swój dach. Wrócimy wszyscy razem, wrócimy choć zły wiatr. Płoszcze nas po twarzach, a wodę leje za kark. Czy człowiek ten to ja, czy to zupełnie inny ktoś? Hej, ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Hej, ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Skiper mawiał często, nie dla mnie taka gra. Nie jeden szlak już przeszedł, aż po kanał La Manche. Czy horn, czy sztorm, czy fala zła, gdziekolwiek walnie wiatr, zaśpiewaj sobie w duchu, że wrócisz pod swój dach. Wrócimy wszyscy razem, wrócimy choć zły wiatr. Chłoszcze nas po twarzach, a wodę leje za kark. Czy człowiek ten to ja, czy to zupełnie inny ktoś? Hej, ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Hej, ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Wiedzieli wszyscy dobrze, że wpadną w dziwny tan. Zatańczą nieraz z diabłem, ze śmiercią pójdą w tan. Nie straszny będzie im ten rejs, nie straszny ten zły wiatr. Nie wzruszy serca kurs na złe Van Diemen's Land. Wrócimy wszyscy razem, wrócimy choć zły wiatr. Płoszcze nas po twarzach, a wodę leje za kark. Czy człowiek ten to ja, czy to zupełnie inny ktoś? Hej, ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Hej, ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Gdy wiatr wyliże rany, sól opatrzy kark. Za kwartę zrobisz wszystko, do piekła sięgniesz bram. By choć na chwilach myślach tych słów usłyszy czar, że szybko minie roku dwa i wrócisz pod swój dach.
Wrócimy wszyscy razem, wrócimy choć zły wiatr. Chłoszcze nas po twarzach, a wodę lej za kark. Czy człowiek ten to ja, czy to zupełnie inny ktoś? Hej ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach. Hej ha, nadejdzie czas, a wrócisz pod swój dach.
Dziękujemy pięknie, dobranoc, dziękujemy za ciepłe przyjęcie. Chcieliśmy również bardzo podziękować akustykom, którzy to na posterunku są od godzin przedpołudniowych, Piotrkowi i Misiowi. Dziękujemy, dobranoc, do następnego razu. Wszystkiego dobrego.
Ja tylko chciałem powiedzieć, bo już głos straciłem przy tej melodii, że chciałem podziękować wszystkim kapelom, szczególnie tej ostatniej, bo naprawdę na, na, wieczór, na wieczór naprawdę mamy sympatyczną muzykę i zapraszamy jeszcze, będzie troszeczkę muzyki puszczonej i dziękuję, dziękuję za ten dzień, bo był wspaniały.
Drodzy Państwo, Jurek Owsiak traci głos po imprezie, więc tu mamy najlepszego organizatora, Tomek, Tomek Schabowski, yy, prezes Stowarzyszenia Kultury Fizycznej. Jeszcze raz byśmy chcieli podziękować i o jednym sponsorze, yy, o którym dzisiaj nie było mówione, firma z Wolbud. Także byśmy chcieli podziękować. Yy, gość na sam koniec yy, organizacji naszej imprezy pomógł nam, wysłał nam operatora koparki razem z koparką. No i dzięki temu mamy tu dzisiaj zagospodarowany pięknie teren. Tomek jeszcze powie o inwestorach, o ludziach, którzy nam pomagali. Naprawdę wielkie dzięki za, za wasze zaangażowanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Następna impreza będzie równie gorąca i będziemy gościć tu nie tylko naszych dzisiejszych wykonawców, ale także młode kapele, więc naprawdę będzie się przy czym bawić. Dziękuję, dobranoc.
Tak. Przemek, Przemek Lach właśnie teraz się wypowiedział i chciałbym powiedzieć, że dzięki takim młodym ludziom, yy, yy, gdzie ja współpracuję z nimi, mamy te boisko, podest i wszystkie te u nas na osiedlu inwestycje. I naprawdę firma z Wolbud, czy inne firmy, czy Wojtka Cieleckiego zasłużyły sobie na to, żeby teraz dzisiaj wieczorem wypowiedzieć te właśnie słowa. Dziękujemy za to, za pomoc. Także, także Urząd Miejski nam dopomógł w zakupu różnych materiałów budowlanych, ale dzięki młodym ludziom z Kazanowa, którzy pokazali, że potrafią, możemy tu organizować imprezy i różne zawody sportowe. I za to bym chciałbym podziękować młodym ludziom, ale także mieszkańcom, gdzie w ostatnim czasie za, zażyle się zaangażowali w nasze prace społeczne. Dziękuję bardzo. Na razie.